Hejka. Biłem w końcu na garaż. Długo mnie tutaj nie było. Od ostatniego materiału chyba minęły z trzy tygodnie. Wy oglądacie na bieżąco, bo tak to fajnie wrzucam. Ale jestem ciekaw, jak to wygląda po czasie. A już fajnie można dotknąć karoserii. Już zapomniałem, jaki ten lakier był super. Mega fajnie. Ale ładnie. Dobra, dzisiaj będziemy działać sobie questy poboczne. Muszę trochę jeszcze zaoszczędzić hajsu, żeby na te wszystkie materiały tutaj starczyło, ale mamy trochę robót, który możemy sobie porobić w międzyczasie, <clears throat> a są to prace spawalnicze. W dzisiejszym odcineczku zrobimy relokację magla. To mocowanie przesuniemy do przodu samochodu. Potem wytłumaczę dlaczego, po co i jak to się robi. No jeszcze musimy trochę rzeczy zaprojektować, tutaj jakieś wzmocnienia. E, tu chcę zaprojektować te blachy do montażu dyfra z trzysta pięćdziesiąt zet w ten wózek. Także będzie, mam nadzieję, ciekawie dzisiaj. Ale zaczynamy od tego. E, chcę to dzisiaj zrobić na gotowo, żeby potem oddać do lakierowania proszkowego. Ta, przygotuję sobie tu jakieś miejsce i działamy. Kurde, ten kombinezon to już mam taki dojechany po tym Nissanie. Ale wkrótce będą nowe. Zaraz wam pokażę. Tylko przyniosę z jedynki. Tutaj już pierwsze prototypy. Czerwony. Dla mnie. Jeszcze dla chłopaków zrobiłem inne kolory. Ten będzie dla Andrzeja. E, ogólnie będzie chyba pięćdziesiąt różnych kolorów do wyboru. No tam około pięćdziesiąt. E, akurat tej tkaniny, ta tkanina występuje w pięćdziesięciu różnych kolorach. Ten żółty jest zajebisty. <clears throat> Wezmę go, wam pokażę. No jak ktoś ma żółtą furkę, to ideolo pod furkę. Daj dwie kieszonki takie fajne tutaj ten na przodzie. Tutaj zapinki różne. Można kołnierzyk sobie wywinąć. Naprawdę mega dużo rozkmin mieliśmy przy, przy tworzeniu kroju. I mega fajnie to wyszło. To już jest tam trzecia wersja. On jest ogólnie ba- bazuje na tym szarym, który ja mam, ale jest sporo, sporo zmian zrobione, żeby, żeby był trochę wygodniejszy. Trochę niepotrzebnych kieszeni, które brzydko wyglądały, jest, ich nie ma. E, z tyłu też kieszonki takie fajne. E, I ogólnie co? No będzie sześćdziesiąt, będzie sześćdziesiąt, będzie pięćdziesiąt kolorów różnych do wyboru, żebyście mogli sobie dopasować pod auto kolorek. I do tego też ten haft, tutaj jeszcze nie ma haftu, bo dopiero, dopiero wiozę je do haftowania, ale jakby też ten haft na plecach, tak jak mam w tym szarym, e, będzie możliwość wyboru też dowolnego koloru w zasadzie.
E, I też rozważamy taką opcję, żeby na kieszonce dać imię albo nick, żeby tak było fajnie, że jak nie wiem, jak ja mam wróble, to na przykład tutaj sobie wróble napiszę na tym e, i to będzie tak fajnie wyglądało. E, tak to wygląda na razie, ale no mega zajawa. Ogólnie trochę martwię się, że dość, dość drogie będą, no bo to jest jakby, e, jakby ręcznie robione, wszystko w Polsce szyte i no te koszta produkcji są dość spore, no ale szukam na razie trochę tańszej alternatywy, może, może coś się uda znaleźć, ale myślę, że produkcik dojebany będzie. Ale zaraz wam pokażę jeszcze inne kolory, dojebane są. Tutaj taki basicowy czarny, niebieski. To akurat dla pseta będzie, żeby do Blue Hearta pasował fajnie. To jest jak samo dla ogona, bo ogon ma właśnie takie bordowe wnętrze w mercu. E, I też, też będzie to zajebiście wyglądać. E, także tak to wygląda. Ogólnie to jest taki materiał mm, dedykowany do ubrań roboczych. Także idealny do prac w garażu, ale też jest to opcja oczywiście nie we wszystkich kolorach, ale zrobić je z materiału odpornego na przykład dla spawaczy e, albo jakieś tam inne i o innych charakterystykach, także też do, do takich cięższych robót możemy ogarnąć. Ale no do takich basicowych prac przy samochodzie jest zajebiste. W porównaniu z tamtym, no to na przykład nie ma guzików na wierzchu, jest ta listwa tutaj zrobiona, żeby nie rysować samochodu przy pracach. Tak samo nie ma guzików na kieszeniach, na dupie. Mm. Wszystko jest tak no, na maksa przemyślane, żeby, żeby fajnie w tym, fajnie w tym można było sobie robić. Dobra, już koniec tej reklamki, zwinę to. Przebieram się w ten mój stary, obdarty, <laughs> dobry kombinezon. Eee, bo dzisiaj ostre prace spawalnicze, to tych nowych szkoda marnować. Ok, przygotowałem sobie tutaj trochę miejsca, beleczka leży. Eee, I teraz może najpierw w sumie wyjaśnię, dlaczego, dlaczego przesuwam magiel do przodu. Eee, ale to w sumie może położę resztę części i będzie trochę lepiej to widać. Eee, dobra, może tak to się uda. Finalnie tutaj mamy maglownicę. Z tej maglownicy idzie drążek kierowniczy, który idzie od magla do, do zwrotnicy. Jakby tu już są skrócone wąsy w zwrotnicach. Oryginalnie ten punkt jest powiedzmy gdzieś tutaj. No jak widzicie, jeżeli to idzie do oryginalnego punktu, to e, tutaj ten drążek idzie pod takim delikatnym kątem. Ale jeżeli się skróci wąsa, no to on idzie prosto. I to stwarza taką sytuację, że kiedy maglownica skręca, zwrotnica skręca, To ten drążek jakby przechodzi na drugą stronę. I to jest problemem, bo to jakby powoduje to, że kierownica się blokuje, drążki się mogą pogiąć. Już nieraz widziałem sytuację, że, że właśnie komuś się pogięły drążki na torze w S trzynaście i potem, e, potem je za wszelką cenę chciał jakoś wyprostować. Tutaj w drugą stronę podobnie. E, oryginalnie to jest tak zrobione, że jeżeli ten wąs jest dłuższy, no to ona jakby dochodzi, ale nie ma tego punktu przeprostowania. E, chociaż też widziałem, że w seryjnych S trzynaście, nie wiem, może po jakichś wyrzuconych ogranicznikach czy jakichś podkładkach w maglu też widziałem, że te drążki się gięły. E, I tam wiem, że też ludzie mocniejsze drążki stosują, no ale ogólnie to jest jakieś dziwne zjawisko w Nissanach. I jakby drifterzy sprytnie sobie wymyślili, że tą belkę się przerabia, przesuwając magiel do przodu. Dzięki temu przy nawet skróceniu tego wąsa, e, to ten drążek jakby pozostaje w tym zakresie pracy tutaj z tyłu. I dzięki temu nie, nie dzieją się jakieś takie dziwne cuda. No mi zależy na tym, żeby mieć setup taki, że wjeżdżam na tor i mi się jakieś cuda nie dzieją ze skrętem. Wiem, że to jest sprawdzona, sprawdzona wiele razy opcja. Dlatego zaraz się bierzemy za przeróbkę tego ustrojstwa. E, dobra, i najpierw sobie rozkminimy linię cięcia. Troszkę tam popatrzyłem u innych youtuberów, że robią tutaj równoległą linię. Potem przechodzą tutaj dookoła tak, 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 tak. Tutaj ważne jest, żeby ta linia była maksymalnie prosta i szła dalej tutaj, bo wtedy jak to się wytnie, to się to wsuwa w głębiej i tutaj tą szparę zaspawuje bez dokładania materiału. Więc tutaj też jedziemy na wprost z tej strony. Eee, teraz od spodu też, żeby to szło równolegle z tamtym cięciem. Tutaj i tutaj. No i potem jeszcze na koniec, a jeszcze tutaj trzeba. To może pójdźmy po tych samych otworach, tak. I tutaj na koniec jeszcze będzie trzeba w tym wyciąć kawałek otworu, żeby dało się przykręcić magiel, bo tam musi śruba od magla wchodzić. Więc jedziemy to o tak.
No, a potem jeszcze tutaj to dopracujemy. Dobra, idę do samochodu po flexa. A zaraz, zaraz, jeszcze jedno. Yy, wyznaczę sobie tutaj taką linię przez całość, która jest idealnie po środku, żeby jakby potem się trzymać tego punktu, żeby to dalej zostało po środku. No i też ważne jest, żeby ta i ta odległość były takie same, więc przez przyspawaniem sobie to zmierzymy suwmiarką i wyregulujemy. Dobra, tutaj tak złapiemy ten środeczek. Dobra, mamy linię środkową. Siup, jej się będziemy jeszcze trzymać. Dobra, idę po tego flexa. No, całkiem przyjemnie poszło. Bardzo fajnie. Ładnie, prosto się udało to wyciąć. I teraz trzeba to przyspawać. <laughs> Dlatego to teraz wchodzi tu w środeczek, na ile się da. I o tyle, no tu się trzymamy środeczka, i o tyle, ile tu wchodzi, możemy teraz to skrócić. Czyli przeciąć tu po tej linii, tam wszystko obrobić i to wspawać. Ale ładnie się udało wyciąć, także powinno pójść bez komplikacji. No i tak jak już mówiłem, patrząc z drugiej strony, tutaj brakuje przestrzeni, żeby, e, żeby przykręcić tą maglownicę, więc trzeba tutaj z tego kawałeczek przyciąć, żeby klucz tutaj sobie wszedł. Odrysuję teraz szybko tę linię, przytnę beleczkę tam, gdzie trzeba i zaraz lecimy ze spawaniem. Dobra, z tego co tu odrysowałem, to wychodzi na to, że to się skraca dwanaście milimetrów. Z tego co patrzyłem w internecie, to ludzie nawet dwa centymetry przesuwają, tak półtora do dwóch. Więc zaokrąglimy to do tych półtora centymetrów. Myślę, że półtora centymetra, myślę, że te trzy milimetry możemy dociągnąć. Więc lecimy po zewnętrznej po prostu linii cięcia. Potem będziemy to dopasowywać.
Dobra, jeszcze mamy jakąś tutaj przestrzeń na przyszlifowanie, dopasowanie tego, zmierzenie tej, tej odległości, czy jest taka sama, wyprostowanie to względem tej linii środkowej. Teraz już sobie to dopieszczę troszeczkę. No tutaj to wszystko trzeba z tych pozostałości oczyścić. Dobra, ja sobie tutaj to dopasuję i zaraz wam pokażę co i jak. Dobra, sobie tutaj troszeczkę poszlifowałem, trochę to dopasowałem. Teraz jak to się tak schodzi, nie ma jakichś mega dużych szczelin nigdzie. E, I jest ten równo cztery centymetry odtąd dotąd tutaj i tutaj. Dobra, mamy to. Idę po spawarę. Dobra, naszykowałem sobie spawarę. Pomierzyłem grubość blach, to jest dwa milimetry, ale w tym miejscu się nakładają dwie blachy i tutaj już jest tak około czterech milimetrów. Dlatego najpierw ustawimy sobie spawarę na dwa, żeby objechać sobie tu wszystko dookoła, a tutaj ustawimy na może więcej, może trzy, bo tutaj jest raczej je, tutaj jest raczej też dwa, więc żeby to połączyć, to będzie trzeba coś pomiędzy ustawić i będzie ok. No i tak, biorę spawarę, ustawiam to na miejsce, przyłapuję, mierzę i jedziemy z tym. No, zapomniałem wcisnąć rec, jak spawałem, ale mogę pokazać Wam efekt. Całkiem fajnie, ładnie to wygląda. Podoba mi się, że tutaj udało mi się te otworki tak całkiem estetycznie zrobić. Prawie jak oryginał. Ten spaw też nie najgorzej wygląda. Nie będę tego szlifował. Nie ma sensu. No i mamy driftową beleczkę zrobioną. Chcemy ją dawać do lakierowania proszkowego. Sobie ją na razie odłożę na bok. A tutaj mamy jeszcze trochę spawanka dziś.
Jedną z rzeczą do pospawanka są te wzmocnienia do wahaczy, które już tam wcześniej sobie zrobiłem i leżały, czekały. Więc myślę, że to korzystając, więc myślę, że to korzystając z okazji ogarniemy teraz. O, tu. Pyk. Pyk. I cyk. I będą fajniutko wzmocnione wahacze. No, tak to siedzi. Szybko to wspawamy i się bierzemy za część projektową. I dobra, zasuwam. Dobra, mam już przyłapane. I teraz lecimy na ostro dookoła. Ale bardzo ładnie to wygląda. W ogóle fajnie, jak się projektuje coś w trzy D, bo można sobie, na przykład widzicie, tutaj jest taka elipsa i tutaj jest taka sama elipsa. I wszystko tak mega estetycznie wygląda. No i te kółeczka takie, fiu, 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 wszystko super. Dobra, jadę ze spawarą. Teraz nie zapomnę wam nacisnąć rec. Tylko końcówkę do migomatu zmienię, bo się zacina. Ej, zajebiście to wyszło. Ach, gorąco jeszcze. Ale wygląda jak jakieś nizmo normalnie. Dojebane. I nawet to spawanie całkiem ładnie mi poszło, naprawdę. No to już jest kawał grubości, to też taką blachę się łatwiej spawa jak cienką. Nice. Dobra, wszystko mamy obspawane. Naprawdę zajebiście to wyszło, mega mi się podoba.
Yy, to już może sobie być lakierowane, tylko jeszcze muszę wypalić tuleje z wahaczy i wyjąć sworzeń. Ale to kiedy indziej. Muszę kupić jakąś, jakiś palnik. Ale naprawdę no, miejscami to, to spawanie naprawdę mega dobrze mi już wychodzi. A miejscami jeszcze tam jako tako. Ale no już wiem chyba, o co w tym wszystkim chodzi mniej więcej. Także myślę, że będzie wszystko służyć, wzmocnione, przerobione, stuningowane. Yy, posprzątam teraz ten bałaganik i się weźmiemy za projektowanie wzmocnień do tego. O kurde, to, to musimy w ogóle założyć na budę, jak będziemy spawać wzmocnienia, bo tutaj jeszcze takiego power brace'a chcę zrobić. No ale to pewnie w następnych tam odcinkach, jak już te blachy będę miał. No i najgrubsza operacja to, żeby tutaj dyfer zmieścić. Ale już mam na to jakiś tam pomysł. Mm. Musimy parę rzeczy narysować po prostu. Dobra, spróbuję sobie zeskanować polikamem ten wózeczek, żeby mieć tego model trzy D. Raz już próbowałem, ale <laughs> robiłem to na tle czerwonej podłogi i się chyba biedaczek pogubił przez to. E, dlatego spróbuję jeszcze raz na tych szarych matach i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, przeniosłem się do garażowego biura. I teraz jest sprytny plan. Plan jest taki sprytny, że ten rozstaw się nie zgadza i ten rozstaw też się nie zgadza. Tutaj dyferek leży w tym bałaganie. I wyciągnę go. Kurde, ten dyfer jest taki wielki. Możecie sobie dłoń dla skali porównać. On jest gigantyczny, nie, nie wyobrażam go sobie wymieniać na aucie, no ale mam nadzieję, że będzie dość wytrzymały. I... Ale jest mega ciężki. Tak, no i temat jest taki, że tu jest szerszy rozstaw. O tu i tutaj też. E, plan jest sprytny. Plan jest taki, tutaj już sobie to rozrysowałem, że wycinamy to o tak, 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 tak. Rozcinamy na pół. Rozstawiamy na szerokość, taka jest w dyfrze. Tutaj podcinamy w to, to w belce o tyle, ile trzeba będzie, żeby to weszło tu, a to weszło tu. E, I przy okazji to będzie też i przy okazji to będzie też głębiej, w sensie wyżej, czyli gleba friendly będzie bardziej. E, I to wyjdzie, nie wiem, z tyle, no z te dwa i pół centymetra głębiej. I tutaj jest pomysł taki, żeby zaprojektować taką blachę, która będzie miała dwa otwory.
W takiej odległości, jak jest na tym dyfrze. I tą blachę użyjemy jako referencję do tych otworów. Przykręci się ją i wtedy no nie ma opcji, żeby tego nie wspawać na miejsce. Trochę większa trudność jest z tyłem, bo sytuacja wygląda tak, że chcę zachować tutaj tuleję. E, oczywiście zmienić na poliuretan. Z przodu tak samo chcę zostawić tuleję, nie chcę mieć wózka na sztywno z dyfrem. E, no bo to musi pracować. To moim zdaniem, nie wiem, będzie pękał wózek od mocnych kopów. No jestem zwolennikiem, żeby tego nie robić na, na sztywno. E, troszkę też komfort lepszy w napędzie będzie. Ale tutaj znowu jest pomysł taki, żeby te użyć na razie tych tulei, co są, i je tak samo rozstrzelić na boki. E, jak widać, one są jakby niesymetrycznie. Tamte są symetrycznie, ale te nie są. I tutaj jakby takim punktem referencyjnym jest ten otwór. Pomysł jest taki, żeby wyciąć to otwornicą, tak i tak. Jak już będzie dyfer przykręcony z przodu, to przykręcić te tuleje i tutaj tak samo e, wspawać to, tylko przy użyciu takiej blachy na wierzch, która będzie miała takie U wycięte. Tu U i tu U w rozstaw odpowiedni do dyfra. No i jakby to się całość wsunie, blachę obspawa, wszystko będzie solidnie, mocno i względem tego punktu referencyjnego. Eee, kilka razy to już rozkminiałem i to brzmi jak najlepsza opcja. No ale zaraz zobaczymy, czy ten skan wyszedł, bo jeżeli wyszedł, właśnie mi przyszło powiadomienie, że już skończył tam przetwarzać. Jeżeli wyszedł, no to będzie dużo, dużo łatwiejsza robota. No a jak nie, to będziemy mierzyć. No dodatkowo jeszcze korzystając ze skanu chciałbym tutaj porobić wzmocnienia. Ogólnie no, w takich miejscach jak G K, tak jak gdzieś tam przy, przy wahaczach i tak dalej, i tak dalej. No, dobra, patrzę jak ten skan. No i w miarę to jakoś wygląda. E, może nie wszystko jest mega czytelne, ale to, co jest nam potrzebne, czyli tu i tu, wyszło całkiem zajebiście. Hmm, może jeszcze spróbuję dyfer pobrać sobie, znaczy zeskanować i potem to spróbuję ożenić sobie. Dobra, to pobiorę to i najpierw wyczyszczę troszeczkę ten model z otoczenia. A jak mi się trochę podładuje telefon, to jeszcze zeskanuję sobie dyfer.
Dobra, mamy jako tako wózek wyciągnięty. Myślę, że na potrzebę zaprojektowania tego będzie wystarczająco. Na wzmocnienia nie wiem, to się okaże, ale jeszcze możliwe, że spróbuję potem zrobić skan od drugiej strony, żeby było bardziej właśnie widać wahacze i mocowania. E, dobra, jadę ze skanowaniem dyfra teraz, żeby było dojście z każdej strony. Możemy jechać z tematem. A zajebiście dyferek się zeskanował. Wygląda jak prawdziwy. E, dobra, zaraz go pobiorę. Jeszcze sobie zdejmę parę wymiarów i spadam sobie to dokończyć na chacie. E, ale może jeszcze coś tam wam nagram w międzyczasie. No i cyk, mamy dyferek. Całkiem fajnie się zeskanował. I teraz kontrol C. Nie, najpierw muszę zaznaczyć. Teraz kontrol C. I kontrol V. Ulala, tylko tutaj skala pewnie jest inna. Dlaczego on się przeskalował? Nigdy nie miałem problemu Ech, ze skalą. Pewnie się otworzył plik w calach. Dobra, zaraz to przeskalujemy. Dobra, podejście numer dwa. Pik. I cyk. Mamy dyferros. I pakujemy go na miejsce. W ogóle to ja sobie muszę to wszystko poobracać, bo to wszystko jest jakieś przekoszone. Ze sekundę sobie poobracam. Dobra, i teraz misja tatusinę w mamusinę. Tylko ten dyfer jest teraz do góry nogami. Ah, obróć. Gdzie on jest? Tu jesteś. Pik. Pik. Flipa zrobiliśmy. Ale to ja go mogłem zeskanować, kurde. Nie, czekaj, teraz jest do góry nogami. A, dobra, bo wózek jest do góry nogami. Aha, czyli mogłem go zeskanować też do góry nogami. No ale trudno, trudno. Zaparkujemy nim w wózeczku zaraz. Pyk, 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 na miejsce. Pyk, jedziemy tutaj, wrum, wrum. O, i tak to będzie wyglądać.
Tak to będzie wyglądać? Nie no, już tak to nie będzie. Będzie... O, tak sobie będzie siedział tutaj. Proszę bardzo, nawet tutaj nam się pokrywa z moimi rysunkami. O, trochę obrócić trzeba to delikatnie. No, ale to ja sobie tam dopracuję jeszcze. Mniej więcej on będzie sobie tak siedział. Pyk, pyk, pyk. Dobra, narysuję to sobie. Widzę, że tu mogę wzmocnienia w to miejsce narysować. Już odpaliłem sobie stronę konkurencji. I tutaj widać, że tutaj robią wzmocnionko. Tutaj nie zrobię, bo tej strony nie mam zeskanowane. Tutaj nie zrobię, bo coś się zesrało, ale może coś z tego... No nie wiem, czy coś z tego będzie. Bo to jest tutaj. Z tej strony też trochę lipa. E, więc tutaj nie zrobię. Gdzie jeszcze G K Tech robi? Aha, tu nawet od spodu jeszcze. Kurczę, blaszka. I tutaj. No, sporo tego robią. Ta. Dobra, to teraz mogę sobie to jedno tutaj zrobić. Mm, na dwie strony. Może tutaj, jeżeli jakieś jest e, z G K Techu. No, a resztę to sobie jeszcze raz chyba zeskanuję ten wózek i do góry nogami. Znaczy teraz jest do góry nogami, tak go od tej strony. Ale jara, jaram się zajebiście. Zrobię sobie te blachy, wspawam ten wózek, wyspawam te wszystkie wzmocnienia i w sumie to oddaję to do proszkowego i zawieszenie gotowe. Dobra, tutaj mam specjalistyczne pomiary. Myślę, że styknie. No, a na dzisiaj siemano.